Witam, witam serdecznie i zapraszam do kolejnego poradnika z eventu na serwerze beta w grze Forge of Empires. Tym razem event letni czy tam piracki. Także ładujemy się do gry, zobaczymy co i jak, z czym to się je. Przypominam o przetwarzaniu danych, filmik odpowiedni na ten temat nagrałem, jeżeli ktoś nie ogarnia tematu, także będzie mógł sobie zobaczyć. Natomiast tutaj zaraz rozejrzymy się co i jak. To, co chciałbym powiedzieć, to to, że wokół miasta, ja tutaj nie mam znajdziek teraz, bo nie logowałem się za bardzo aktywnie, nie grałem. Natomiast wokół miasta tradycyjnie są znajdźki, z których można złapać jakieś tam dublony, czy tam walutę eventową w danym evencie. Ok, no to przyjrzymy się może, co jest do wygrania. Tutaj jeszcze dublony właśnie się codziennie po 20 łapie. 66 zadanek. Ja tutaj jeszcze tam zrobiłem jakieś po drodze godzinne, to zbiorę, żeby tam troszkę wyklikać, tak poglądowo dla Was podczas tego eventu. Kilka razy może tutaj jakieś do zebrania mamy. Nie pamiętam, co mi dawało najwięcej młotków. Z tymi młotkami to ogólnie jest dość słabo. Już nawet nie chce mi się aż bardzo tutaj tak działać, ale coś tam poglądowo można podziałać. Dobra, Akademia daje sporo. Także można to dwa razy i myślę, że jeszcze nie sprzedałem. Dwa razy i myślę, że będzie... Ja to sprzedawałem przecież. A, bo cancel. Domyślnie myślałem, że po lewej stronie jest. Nie wiem dlaczego. Może tak było w przeszłości. Ok, także tutaj zrobimy właśnie kilka zadanek i zaraz przyjrzymy się. Ok, 5 incydentów albo 10 produkcji w budynku z mojej epoki. No dobra, to jeszcze zrobimy, w 5 minut się zrobi, nie będę przyspieszał nic. Zaraz przejdziemy do tego. Dobra, także po drodze tutaj dublony też można złapać, jak widać, w ilości, jaka tu jest wymieniona. Natomiast jeśli chodzi o główny budynek eventowy, to tutaj ulepszenia tylko są do złapania, a nie jakieś tam bezpośrednie ulepszenia, tylko fragmenty ulepszeń. I tu są fragmenty do srebrnej wersji, a tutaj do złotej. Podstawowa to będzie pewnie tam pokazana właśnie, jak podstawę się zdobędzie właśnie w liście nagród. Natomiast tutaj możemy zobaczyć, jak wygląda srebrna. Ok, tu jest zwykła, to od razu widać. Ze zwykłej na maksa, dziewiąty poziom. Mamy tutaj no, takie parametry, jakie mamy, takie bonusy, jakie mamy. Rozmiar 6x4. Natomiast gdy Dragon's Breath, no to tam Oddech smoka. Zobaczymy, jak to przetłumaczą. I tutaj srebrny oddech smoka. No i oczywiście wiadomo, parametry tutaj wzrastają. Losowa produkcja jest, jak widać tu różnych rzeczy. Możecie sobie po prostu przeczytać, ja nie będę tego czytał. Ani tym bardziej tłumaczył, jak na polskie to <laughs> jak oni sobie to przetłumaczyli. Tu jeszcze zerkniemy, jeśli chodzi o fragmenty do złotej. 150 trzeba takich. Także ze srebrnej możemy do złotej zupgrade'ować i to będzie maksymalny upgrade. Jak widać, tutaj są bonusy tylko <clears throat> do ataku lub obrony w ataku, ale ogólnie wiadomo, bonusy w ataku. Także tak to mniej więcej wygląda. Troszkę PR-ów też to daje. No taki sobie budynek. W sumie to szału raczej nie ma, ale w miarę ok. No dobra, no to przyjrzymy się może, skoro już tutaj przeszliśmy, przyjrzymy się tutaj okienku gry eventowej. I na co chcemy tutaj spojrzeć najpierw? No dobra, może spojrzymy na nagrody najpierw. Czemu nie? Tu jest właśnie podstawa do zdobycia od razu, więc mogę już sobie kliknąć. Mamy podstawę. I tutaj standardowo do zdobycia za darmo po ukończeniu danego etapu w grze, prawda? Za darmo tutaj nagrody dostajemy. Natomiast tutaj wyżej musimy płacić realną kasę. U mnie korony są norweskie, natomiast u was byłyby w tej sytuacji złotówki. No chyba że mieszkacie gdzieś za granicą. Także jak zwykle trzeba tutaj płacić, jeżeli chce się więcej dostać. I niestety nie można za diaksy, ale to już od dawna tak zrobili. Możemy się przyjrzeć na szybko różnym rzeczom, które można zdobyć tutaj. Tu jest czasowo 10 na 10 dni, 1 na 1. Daje bonusy tutaj nam do walki, troszkę jednostek też z danej epoki, adekwatnej epoki, w której jesteśmy. Ja tutaj jestem w epoce jesieni średniowiecza. Także tak to mniej więcej wygląda. Tutaj właśnie tak samo 10 dni. Osobiście nie lubię tego typu rzeczy, które tam stawia się tymczasowo i znikają, bo to bardzo też na swój sposób zaburza porządek miasta. Ja to lubię na stałe coś postawić i mieć, prawda? A nie takie pierdoły. No ale mniejsza o to. Tutaj bonusy do walki. <clears throat> Bardzo duży bonus, tutaj 500%. Ale ogólnie wariactwo, jeżeli chodzi o te bonusy do walki, się porobiły w tej grze, także no jest jak jest. <clears throat> Natomiast tutaj upgrade już bezpośrednio do tego budynku eventowego głównego, a nie fragmenty, tak jak było wcześniej pokazane, ale pewnie tu fragmenty tam dalej gdzieś się pojawią. Dobra, to przejrzymy na szybko dalej. Tutaj mamy Crimson's Dragon Selection Kit. Także to jest związane właśnie mniej więcej z tym eventem.
I tutaj złote upgrade'y też są. Prawda? W sumie to jest do tego eventu. Do tego eventu upgrade, a nie do poprzednich. I selection kit, czyli po prostu można sobie wybrać to, czego nam brakuje i do jakiego poziomu chcemy to wbić. Dobra, tutaj drzewo. Co to za drzewo? On przynajmniej na stałe stoi. Golden Dragon Gong i to jest level pierwszy, to oznacza, że to jeszcze może mieć wyższe levele. Na pierwszym levelu daje 3 PR w jeden dzień, trochę towarów. No i tam jakieś lekkie bonusy do walki. Ale nie takie bezpośrednie, jak widzicie tutaj, prawda? Jedno do wypraw, drugie do tej tam. Ok, czyli tutaj co mamy? Zeng's Golden Bell i tutaj tak samo jakieś tam bonusiki skromne i trochę PR-ów. Nie będę tego oczywiście czytał, bo to wy widzicie po prostu, jak najadę myszką, kursorem, także wszystko elegancko widać. Tutaj znowu Selection Kit, tutaj upgrade zwykły. Tutaj Selection Kit do tych no, takich pierdół, już nie będę tego wyczytywał. Ok, tutaj Zeng's Golden Bell to to, co było wcześniej. Upgrade Kit i tutaj. O! To ciekawe. To jest ciekawe, bo ja tego wcześniej jakoś nie widziałem lub przeoczyłem, ponieważ ten budynek generuje 3 towary z następnej epoki, czyli z epoki, w której się nie jest. To jest w sumie coś całkiem ciekawego, bo jeżeli długo się stoi w jakiejś epoce przed, to bez kupowania jakichś towarów czy coś może nam się to zbierać. Także to jest w sumie całkiem spoko. I aczkolwiek nie, może nie do końca też tak spoko, ponieważ gdy wchodzi nowa epoka, znaczy zanim wejdzie, to chyba to nie działa. Tak mi się wydaje, no bo muszą przecież zakodować to wszystko i wprowadzić. Także nie, raczej to nie umożliwia takiej sytuacji, że wprowadzają nową epokę wraz z nową perłą, prawda? I już wszyscy mają, ci co mieli ten budynek, już wszyscy mają komplet towarów. Myślę, że to tak nie działa. Raczej to dopiero zaczyna działać po wprowadzeniu danej epoki i w ogóle, także tego. No ale mimo wszystko to jest jakaś w miarę spoko sprawa też. Tutaj zupgrade'owane. Ok, tutaj nie ma takiego myku z tymi towarami. Także tylko jest w tym budyneczku i myślę, że to jest w sumie całkiem spoko sprawa, ale też szału nie ma, bo towary zawsze można kupować za PR i w ogóle wymieniać. Także tutaj raczej nie jestem jakimś tam mega entuzjastą. Ok, tutaj odnośnie innego budynku upgrade złoty jest i to jest w darmowych tutaj, jak widać.
Nie pamiętam, jak po polsku nazywał się ten budynek, ale z takiego dość słabawego można to zrobić troszkę lepszy. Ale oczywiście szału nie ma, natomiast nie no, nie jest też taki zły, prawda? Jeżeli ktoś miał to 4 na 5, także może sobie zupgrade'ować. Dobra, patrzymy dalej. Tu chyba już raczej niczego nowego nie zobaczy. O! Co my tu mamy? Okej. Governor's Villa. Ja już naprawdę tyle nie grałem w tą grę, że nie pamiętam, jak po polsku to się nazywa. Chyba Villa Gubernatora, czy jak to tak. Coś takiego. Na 9. poziomie i tutaj można to zupgrade'ować do Viceroy's Villa. No i co daje? Z 4 do 5 jednostek tutaj, więcej towarów, 12 PR-ów, tutaj 8. I bonus do ataku troszkę większy i jeszcze tam bonusy obronne. No muszę przyznać, że jak na ten upgrade to mogliby dać troszkę większy przeskok. No ale troszkę jest lepszy, żeby nie było. Natomiast szału nie ma, ale tak czy inaczej będzie to tutaj do zdobycia w darmowym zestawie nagród. Także może sobie to każdy złapać. Jeśli ma ten budynek, może sobie go zupgrade'ować. Co to jest Skull Cave? 2 na 2. No to jest ciekawe, 13% do ataku w ataku, 13% do ataku w obronie. Rozmiary 2 na 2 i nie potrzeba drogi. No jak gdzieś jest, ktoś ma miejsce czy coś, to może tego, ale biorąc pod uwagę te niektóre nowe budynki, w miarę nowe lub nowe, które już jakiś czas są, to jakby się 4 takie postawiło, to i tak dałoby więcej raczej niż ten budyneczek tutaj. Natomiast jest on na stałe, to taka dobra zapchaj dziura, więc może komuś też się przyda, wiadomo. Okej, no to lecimy dalej. I co tutaj będziemy gadać? No. To już było w sumie. <clears throat> Tylko to jest zupgrade'owany ten budyneczek. Trwa, właśnie też może stać 10 dni. Także no nie podoba mi się to, ale że to jest limitowane, prawda? No ale można sobie to postawić, gdy się chce. Tak samo tutaj. Ascended, czyli po prostu awansowany wyżej na drugim poziomie.
A tu jest napisane downgrades to drugi level. To nie wiem, może po 10 dniach to po prostu na drugi level spada. Nie zwróciłem na to uwagi. Ja wcześniej po prostu nie miałem kontaktu z tego typu itemami. Natomiast według tego, co tu napisali, to prawdopodobnie to nie znika po 10 dniach, tylko obniża się do poziomu drugiego. A tak to jest jeszcze wyżej, Ascendant. No dobra, nieważne. Lecimy dalej. Tutaj mamy fragmenty, które właśnie możemy tutaj w połączeniu z tymi, co złapaliśmy, złapiemy z linii zadań. Można to połączyć. Dobra, co dalej mamy tutaj? No tutaj albo fragmenty właśnie tego do golda, ulepszenia lub tam do srebra, albo bezpośrednio ulepszenie tego budynku. Tutaj już to było. Także wiemy, o co chodzi. Także myślę, że tutaj raczej już nic nowego się nie pojawi. Na szybko możemy zerknąć, ale nic tutaj raczej nowego nam się nie pojawi. Tutaj selection kit do tego. Spoko. No i tak, raczej tutaj nie doczekamy się niczego nowego. Przez ile czasu to? 30 minut. Krótko. No dobra. Także myślę, że wrócimy do okna eventowego. Treasures, zobaczymy tutaj skarby. Ok, znamy mniej więcej ten mechanizm. Tutaj pojawiają się jakieś tam losowe nagrody lub mniej losowe. I później będzie można je zdobyć, jeżeli wyda się diamenty. Tutaj 3000 diaksów. I co tutaj do zdobycia jest? Chance for exclusive rewards, czyli szansa na jakieś ekskluzywne nagrody. Natomiast jak klikam na to, to nic innego się nie pojawia, tylko po prostu ta jedna tylko ekskluzywna nagroda. Myślę, że to jest liczba mnoga, więc powinno być ich więcej. Natomiast gdy tutaj klikam, to nie pojawia mi się nic więcej. Może gdzie indziej da się to znaleźć. W każdym razie to jest rozmiar 2 na 2 bez konieczności dostępu do drogi. Tutaj jakaś losowa produkcja fragmentów też jest, 9 PR-ów, 20 towarów z naszej, 40 z poprzedniej epoki, 9 PR-ków, ale to już o tym mówiłem chyba. No i jakieś tam bonusy do walki. No, nie jest to zła rzecz, myślę, że całkiem spoko. I tyle.
Dobra, natomiast te 3000 diaksów, żeby tutaj tego, czy warto, to zależy, co się trafi, jak się trafi, czego szukamy i w ogóle. Tutaj jest kalendarz 0 na 3, tutaj mamy opis. Aktywuj Superboard, żeby skompletować statuę Złotego Smoka. I gdy aktywna, ciesz się podwojeniem, że dwa razy po prostu będą podwojone te nagrody, że dwa razy pokaże się podwojone, dwa razy podwójne chyba wypłata i specjalne nagrody dnia też dwa razy częściej będą się pojawiać. Przynajmniej tak to rozumiem z tego, co tu jest. Więc warto to mieć, bo wtedy właśnie tutaj będą podwójnie. Czyli rozumiem to tak, że razy dwa będzie gdzieś tu dwa razy, razy dwa podejrzeć będzie można i nagroda dnia też będzie dwa razy. Także myślę, że to jest całkiem spoko, ale żeby to zrobić, żeby aktywować, to pewnie będzie trzeba się napocić. Tutaj można zmienić nagrodę dnia na losową inną. Zobaczymy. Tej nie chcę, więc zobaczymy, co tam będzie innego. Ok, i tu mamy selection kit do drzewa, także będzie zielono. Nie, no nie będę tego nawet stawiał, natomiast już nie mogę po raz kolejny zmienić, także lipa. Dublony tutaj oczywiście za diamenty można kupić. Najdroższa opcja okazuje się najtańsza, najbardziej ekonomiczna, czyli jak zwykle. Zobaczymy jeszcze ten kalendarz. No i ten kalendarz no, wygląda tak, że właśnie codziennie można kolejno odkrywać, natomiast jeśli się nie uda, to trzeba gromadzić klucze, za pomocą których będzie można to otworzyć. Tutaj można też użyć oczywiście diamentów. Tutaj mamy nagrody za cały kalendarz. I tutaj w sumie kliknę na to, to zobaczymy. Tu jest budyneczek 3x4 bez konieczności dostępu do drogi, który na stałe stoi i naprawdę ma bardzo ładne bonusy. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę, że to są bonusy do konkretnych tutaj rzeczy, także na przykład do wypraw gildyjnych, czy tam do czegoś innego. <clears throat> Natomiast gorzej, jeżeli na przykład mielibyśmy walczyć z sąsiadami lub tego typu sprawy, ale mniejsza o to. Tak to rozdrabniają się z tymi bonusami, a nie tak uniwersalnie. Prawdopodobnie robią to dlatego, żeby pewne rzeczy były zbalansowane lepiej, ale mogą tutaj przesadzić i w przyszłości mogą mieć problem tutaj z balansem właśnie. Ok, oprócz tego tutaj do zdobycia jeszcze to, co było właściwie na liście nagród, na którą patrzyliśmy wcześniej. Tak samo tutaj.
I tutaj jest Sailmakers Altair, czyli właśnie, no i tu jest 2 na 2 też bez konieczności drogi. Bonusiki ma jakie ma. No i tu jest jeszcze Selection Kit. Jeszcze tutaj pakiet Forge Plus dostaje się na tydzień. Co oni tu zmienili w ogóle? Nie pokazali tutaj. No i tutaj ewentualnie mógłbym kupić za 400 diaksów, prawda? A po co mam to kupować? Coś mi tam wpadnie w trakcie eventu, więc będzie można podziałać. Ok, tutaj na 5-minutowe miałem zrobić, więc pomyślałem, że sobie już kliknę. 3 jednostki z mojej lub 4 z poprzedniej epoki. Czy tu podliczy? Oj, nie podliczyło, bo miałem tego, ale tutaj mamy willę gubernatora, więc tutaj zrobiło nam jednostki. Towary to będzie, złapiemy z tego tutaj. Ok. Nie wiem, czy do 11 dojdziemy. Ok, kolejne towary będą, to też ogarniemy. 120 tych towarów. Jakoś A, bo to PR. No dobra, to wydamy na coś. Ktoś tam buduje pewnie, jakiś sąsiad coś. Spadłem na trzecie miejsce. Pytanie, czy wyprzedzę go. Tu jest potrzeba jakieś 1850 około. Pewnie nie da rady. Zablokowane na pewno. No tak, około 1500 tu jest. No dobra, to trzecie miejsce zostanie. Niech sobie będzie. W takiej sytuacji ja wydam tutaj. Ok, i dalej tutaj zbieramy te PR-ki. Tutaj jest nieźle w sumie. Znaczy nie PR-ki, tylko po prostu towary. Ok, mamy kolejne. <clears throat> Co tu mamy? Produkcję. No dobra, to znowu możemy to walnąć. 5 minut to jeszcze się zrobi. To może dojdziemy do tych dublonków, które chcemy tam ogarnąć. I co dalej? Co dalej? Czyli po prostu teraz poczekamy sobie przy okazji i już zobaczymy, co z tym eventem. Czyli tak, rozpoczynamy. Myślę, że tu wielkiej filozofii nie będzie.
Klikamy. Kalendarki od razu mamy, także możemy zerknąć, skorzystać z tego klucza, akurat adekwatnego do tego dnia. Ok, mamy tu małą nagrodę. 1 na 32 oczywiście, no i żeby całe tego to odblokować, no nagroda jest dobra, jeżeli całe się odblokuje, no to, natomiast jest tego. Ok, co tu mamy jeszcze? Spyglass, można, no dobra, ujawnia te fajne rzeczy do podglądu. Tutaj podwaja to nagrodę kolejnego wyboru. A tutaj rozwala po prostu. No. I te rzeczy, pytanie, czy te rzeczy można kupić? Jakoś nie widziałem. A, jest oczywiście liga też. I w lidze hobbystycznej tu jest tam wiadomo, natomiast amatorska to 50% graczy, brązowa 20%, srebrna 5%, natomiast złota to tylko 1% najlepszych graczy w danym evencie. Tutaj do zdobycia, może od najsłabszych zobaczymy. Tu jest podstawa, wiadomo, podstawa lub selection kit, prawda? Tutaj selection kit nam daje więcej do wyboru, natomiast generalnie to jest jako jedna nagroda. Oprócz tego tutaj mamy właśnie ten Sailmakers Workshop, level 1, tutaj level 2. Tutaj już to pokazywałem wcześniej, ten Dragon Gong. Tutaj mamy Sailmakers Studio. Ok, to też znamy i to też znamy. Tutaj mamy upgrade, prawda, do wyboru. Sailmakers Altar, to co jest tam w kalendarzu też do zdobycia właśnie. Tutaj to znamy, to znamy. Ok, ten bar to jest fajna rzecz. Pytanie, czy to wymaga dostępu do drogi. Nie wymaga dostępu do drogi. Rozmiar 4. Jeszcze raz pomniejszę, bo... Ale to tak złośliwie się pokazuje. 4 na 3 rozmiar i nie wymaga dostępu do drogi. Także to jest bardzo dobra rzecz. Nie za duże, a daje duże bonusy, także i na stałe można mieć. I produkcja 72 PR na jeden dzień. Nie wiem, czy to błąd, bardzo dużo, ale myślę, że to tak dla zachęty po prostu. Także ta produkcja PR-ów teraz współcześnie w tej grze, no to jest szalona i w ogóle. Ok, także już przechodzimy do tej gry z powrotem, no i wybieramy losowo. 160 dublonów, 10 dublonów to jeden wybór tutaj, prawda? Także aż tak dużo nie poklikamy.
Ok, tutaj nagrodę dnia złapaliśmy. I tutaj nam wraz, tutaj nam rośnie postęp. W sumie jedno kliknięcie to dwa tutaj o dwa wzrasta właśnie ten postęp tutaj nagrody. To teraz chciałoby się przemieszanie złapać, żeby móc kolejne nagrody. Double payout, no to zobaczymy tutaj. 20 towarów z następnej epoki. To jest spoko nawet właśnie. Ok, przemieszanie tutaj złapaliśmy. To jeszcze raz działamy. Podwójne, no to może zobaczymy, co jest. Ok, tu mamy przemieszanie. I tutaj mamy jeszcze to tak zobaczyć. Natomiast tego nie chcemy. A ciekawe, czy podwójne podwójnego można. Można. To jest razy 4 teraz. W takiej sytuacji. Co nam razy 4 wpadło? O! Element klucza 4. No to możemy już w sumie użyć tego klucza. Powiedzmy dzień wcześniej. Co tam było? Ok, zakończenie wszystkich specjalnych produkcji. Dobra, to poklikamy troszkę. Na szczęście nie będzie tego aż tak dużo, bo nawet mi nie chciałoby mi się... Ok, tu się skończyło to. Zbierzemy. I to jeszcze jedno zadanko jakby zrobić. Ok, będzie łatwe do zrobienia. Tutaj już zrobimy tak. Czego jeszcze potrzeba? 18 PR-ów wydać. Także tutaj wydamy. Pyk. No i mamy to. To już dalej nie będę robił raczej. Bierzemy te dublony. 20 kolejnych. 4 bitwy bez przegranej. No jeszcze dobra, żeby kliknąć kilka razy, to może to... A nie, nie ma akurat na złość, nie ma teraz tego, no dobra. Także dobra, nie chce mi się. Nie chce mi się teraz tego robić. Ten event jest na tyle prosty, że tutaj nie ma co objaśniać. Po prostu tak klikamy, jak pokazałem. I tyle w temacie. No. Dobra, nagrodę dnia to jeszcze nie było. Ok, złapaliśmy, no to może przemieszanie. Pyk i zobaczymy start jeszcze raz. Zobaczymy tutaj, co to nam da. Znaczy no, to coś rozwali. A, rozwaliło ten kafelek i dzięki temu wiemy, że tutaj są PR-y do złapania. I można je zdobyć?
Nie wiem nawet, czy to można było zdobyć. Chyba po prostu rozwaliło. Ok, 14 dublonów, także doklikamy to do końca. I w sumie tyle będzie z tego naszego poradnika, dość krótkiego. Ok, nagroda dnia jeszcze wpadła. Przemieszanie jeszcze, możemy raz kliknąć. Oj, kolejna nagroda dnia, no ale akurat to nie jest nic wielkiego, co mi tutaj wpadło, ale nieważne. Ok, także tak mniej więcej ten evencik wygląda. Ok, tutaj jeszcze właśnie te skarby nam się pojawiły w związku z tym, że tutaj klikałem. Także można wybrać, co chcemy. Przechowajkę albo 150 PR-ów, powiedzmy, że 150 PR-ów. Tutaj powiedzmy, że... No powiedzmy, że to. Tutaj powiedzmy, że to będziemy chcieli. Do wyboru niby, ale jeszcze to do wyboru można diaksami zmieniać, prawda? Ewentualnie oba na raz. PR-ki kolejne może. Szału tutaj nie ma, jak widać. Nie ma szału, nie ma żadnych konkretów porządniejszych, przynajmniej nie trafiły się. Także no, wygląda to jak wygląda. Ok, także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten poradnik. Event jest przyjemniejszy moim zdaniem niż te poprzednie, inne jakie były. Z tego względu, że nie katuje to nas tak tym jakimś klikaniem czy coś, tylko w miarę szybko to leci. Jeżeli ktoś klika na kilku światach, to może spokojnie sobie to ogarnąć. No i w sumie tyle w temacie. Także ten evencik jest w miarę ok moim zdaniem. No i tyle. Także dzięki za uwagę i zapraszam na kolejne filmiki. Pozdrawiam serdecznie, Selfir.